Dzień dobry, dzień dobry. Popatrzmy na takie zadanie. Jest to zadanie z arkusza z matematyki, z matury na poziomie podstawowym z roku 2022. Zadanie o numerku 31, tak zwane zadanie dowodowe. Mamy tutaj zawsze dowód. Zobaczcie, mamy pokazać coś takiego, że dla każdej liczby rzeczywistej a oraz b, czyli dla każdej z dwóch rzeczywistych a i b, takich, że a i b są od siebie różne, czyli a jest różne od b, zachodzi taka pewna nierówność. Nierówność tak naprawdę jest bardzo klasyczna, bo my ją znamy jako nierówność pomiędzy średnią arytmetyczną a kwadratową. Zobaczcie, jeżeli obłożymy sobie to pierwiastkiem, to dostaniemy coś takiego, że a plus b przez 2 jest mniejsze od pierwiastka z a do kwadratu plus b do kwadratu przez 2. Normalnie mamy tutaj słabą nierówność i tego typu nierówność działa dla wszystkich liczb rzeczywistych. To jest tak zwana średnia arytmetyczna, a to jest tak zwana średnia kwadratowa. Ale oczywiście na egzaminie maturalnym nie chodzi o to, żeby chwalić się tym, że znamy się na jakiegoś rodzaju średnich. Dodatkowo tutaj mamy jeszcze to założenie, że a jest różne od b. No i spróbujmy to rozwiązać. Zobaczcie, przede wszystkim mamy tę nierówność, no i będziemy chcieli ją sprowadzić, wykonując pewne przekształcenia równoważne do takiej sytuacji, że dostaniemy coś, co jest na pewno prawdziwe. No ponieważ mamy tutaj kwadrat, no to użyjmy tutaj wzoru skróconego mnożenia i podnieśmy to do kwadratu. To mamy a kwadrat plus b kwadrat przez 2 ma być większe od, i uwaga, tutaj mamy a plus b do kwadratu, czyli uwaga, używamy wzoru skróconego mnożenia, czyli a kwadrat plus 2ab plus b kwadrat i to wszystko dzielimy sobie, uwaga, przez 2 do kwadratu, czyli przez 4. Mnożymy sobie teraz, zobaczcie, to obustronnie przez 4, żeby pozbyć się mianowników. Z lewej strony jedna dwójka się skróci, to będziemy mieli tak, 2a kwadrat plus 2b kwadrat ma być większe od a kwadrat plus 2ab plus b kwadrat. I teraz powodujemy tak, żeby wszystko było z jednej strony, prawda? Przeniesiemy sobie wszystko na stronę lewą, to zobaczcie, będziemy mieli tak 2a kwadrat plus 2b kwadrat i teraz mamy tak, minus a kwadrat minus 2ab minus b kwadrat ma być większe od zera. I zobaczcie, redukujemy. 2a kwadrat i a kwadrat nam się tu ładnie odejmie, czyli będziemy mieli a kwadrat. Teraz napiszę sobie minus 2ab i potem mamy tutaj 2b kwadrat, tutaj mamy 1b kwadrat, czyli mamy jeszcze plus b kwadrat ma być większy od zera. I zobaczcie, ja do tej pory tego założenia, że a jest różne od b nie użyłem. Ale zobaczcie, co tu widzimy. No zauważamy tutaj wzór skróconego mnożenia, że to jest nic innego jak a minus b podniesiony do kwadratu i to ma być większe od zera. I teraz zobaczcie, te przejścia, które tutaj wykonałem, były równoważne. Użyłem wzoru skróconego mnożenia, pomnożyłem obustronnie przez 4, dodawałem, odejmowałem obustronnie, użyłem znowu wzoru skróconego mnożenia, czyli tak naprawdę mamy przejście równoważne. Czyli jeżeli którakolwiek z linii, którą tutaj mam napisane, jest prawdziwa, no to wszystkie pozostałe też, czyli w szczególności nasza nierówność, którą mam udowodnić. I teraz Mamy, że ponieważ a jest różne od b, to z tego od razu wynika, że a minus b jest różne od zera. I teraz zobaczcie, jeżeli podniosę do drugiej potęgi, podniosę do kwadratu liczbę różną od zera, no to wynik na pewno będzie dodatni, a zatem ta nierówność będzie spełniona. Pamiętajcie o jednym, to trzeba napisać, prawda? Czyli trzeba napisać, że jesteśmy świadomi tego, rozwiązując tego typu zadanie na maturze, na sprawdzianie czy gdziekolwiek, że jesteśmy świadomi tego, że liczba rzeczywista różna od zera podniesiona do potęgi drugiej daje nam na pewno wynik, który jest od zera różny, co więcej jest dodatni, a zatem ta ostatnia będzie prawdziwa, a zatem wszystkie są prawdziwe, a zatem zadanie mamy rozwiązane. Popatrzcie na to, pomyślcie na to. No i mamy tutaj takie bardzo, bardzo klasyczną nierówność, właśnie często nazywaną nierównością między średnią arytmetyczną a kwadratową, którą możemy znaleźć w różnego rodzaju źródłach, czy to internetowych, czy to książkowych. Pa, pa!